Dobra, witam w dzisiejszym odcinku. Przedstawię Wam, jak nasza reprezentacja powinna grać na nadchodzącym Euro. Wiem, że ja nie mam wielkiej wiedzy na temat taktyki, bycia menedżerem, trenerem. To będzie na freestylu. Więc dobra, no co mi przyjdzie pierwsze do głowy? No to, no to tak. Bramkarz jest jeden, nie mam z tym większego problemu. Prawdopodobnie wyszedłbym Bułką. Może być to trochę kontrowersyjne, trochę zrozumiałe, ale no już Szczęsny sobie odpu- niech odpuści. Akurat miejsce bramkarza nie jest aż tak ważne, bo mamy zapełnione ten slot topowymi zawodnikami i wielu z nich tak naprawdę gra ponad stan naszej kadry. Dobra, idąc dalej, mamy, proszę Państwa, dwóch obrońców. Przy dwóch obrońców nie ma takiego kataklizmu jak przy trzech. Dobrze wiemy, że trzeci to jest ten taki na doczepkę, no nie wiem, taki betoniarek, Glik. Więcej już nie będę wymieniał, bo tylko idziemy gorzej. Dobra, wiadomo. Przede wszystkim Kiwior. Kiwior to jest priorytet naszej obrony. Bez niego nic by się nie kleiło. I tak wiem, on może za dużo tych minut nie ma, ale jakby popatrzeć na to szerzej, no to lepiej grać troszeczkę mniej w topowym klubie, niż męczyć bułę w jakiejś Arabii, no. Taki Krychowiak by ci przyszedł i, i by ci złomował wszystko. Ale wracając, bo to tylko subiektywna opinia. Kiwior jest bardzo kompletnym obrońcą, jak na ten wiek. dwadzieścia cztery lata to nadal młody wiek, więc może się jeszcze rozwinąć. Młody, ambitny obrońca. Jako drugi, no trochę jest tych takich, no trochę tutaj ciężej właśnie z tym drugim obrońcą, to jest chyba najcięższa decyzja, więc na freestylu pierwsze, co mi przychodzi do głowy, no to Walukiewicz. Walukiewicz, bo do Salomona nie mam jakoś, jakiegoś, czegoś takiego, nie mam poczucia zaufania. Wiem, że Walukiewicz odpierdala manianę, ale zaufam mu. Walukiewicz, Walu. Damy mu Walu po prostu. Dobra, prawe, tak może nie. Damy tak ofensywnie, bo to w końcu jest pan piłkarz Frankowski. Czyli Feranek, Franco, inaczej. Powiem wam, że może defensywnie nie wygląda ten piłkarz zbyt kompletnie, ale z drugiej strony, jakby popatrzeć na walory ofensywne, to też za dobrze nie jest. Ale jeśli miałbym stawiać go niżej, na przykład od tego Kasza, no to jednak Frankowski wygrywa tę rywalizację.
Co by dużo nie mówić, jest całkiem w porządku prawym obrońcą. Natomiast już w lew-, na lewej obronie zaczyna się, na lewym wahadle zaczyna się dużo ciekawiej, ponieważ tu jest mój faworyt do bycia M V P nadchodzącego Euro. Pan piłkarz Tymoteusz Puchacz, A K A Atmosferowicz. I wielu z was może powiedzieć, że no co ty kurwa pierdolisz, przecież to jest szrot z drugiej Bundesligi, on za dużo nie pokaże. A ja wam mówię, wam hejterom, że co wy wiecie o, o prostej piłce. Ziomek gra, wrzuca, Robercik powinien to wykończyć, to już kwestia Roberta, czy tam innych pachołków w ofensywie, jak to wykończą, jak to przyjmą w ogóle. Ale Puchacz robi naprawdę wiele i na pewno nie można go nazwać słabym ogniwem tej kadry. I teraz nadchodzimy do najciekawszej sekcji, czyli pomocników. Bo z jednej strony nazwiska nie są takie złe, ale jak popatrzę na ich grę, no to no, powiedzcie, model pewnie jest taki bardzo ważny, ale nie, zacznijmy trochę, za-, na, na razie to wygląda dosyć tak oczywiście, trochę tak, tak przenikliwie, tak powtarzalnie, ale na razie Damian Szymański. Może nie oglądam za dużo jego wyczynów w lidze greckiej, ale można powiedzieć, że spełnia oczekiwania defensywnego pomocnika. Na pewno jest lepszy niż te inne pachołki typu... No Krychowiak był dobry, no ale już nie jest taki dobry, więc proszę państwa, no taki Bielik też nie był za dobry, no, no lepszej alternatywy nie mamy, proszę państwa, ale on będzie robił, naj-, pełnił największą funkcję, najważniejszą funkcję w tej, w, na tej pozycji. Po prostu będzie podawał do Puchacza. To jest pierwszy plan, ale na razie pomijamy to, bo nie chcę robić zamieszania. Na razie przedstawiamy zawodników. I teraz zaczyna się ciekawiej, ponieważ na razie to wyglądało dosyć schematycznie. To teraz tak. Zieliński zagra tak, taki półboczny pomocnik, taki uzupełniający całą grę. Będzie takim łącznikiem pomiędzy Szymańskim i Puchaczem. To będzie dla niego wyzwanie w kari-, w karierze seniorskiej. Więc Zielu zagrasz sobie tu. I to nie jest jakiś boczny, tylko to jest nadal środkowy o-, pomocnik. Idąc dalej. No, na pewno nie mogło zabraknąć, o tutaj trochę wyżej, Urbańskiego. Urbański jest młodym talentem. Podobno w top pięćdziesiąt, y, młodych talentów w nagrodzie Złotego Chłopca. A Golden Boy to jest naprawdę prestiżowa nagroda. Gra w podstawowym składzie klubu, który z pewnością zamiesza w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie.
Taki talent jest ewenementem, bo to, to nie jest taki, taki hop do przodu, hop do przodu Kozłowski, co sobie książkę napisał w wieku dziewiętnastu lat. Dobra, idąc dalej. Dalej. Możecie powiedzieć, no pewnie tutaj by coś powinno być, ale nie, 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 nie. To jest mój plan właśnie, żeby was zaskoczyć. Więc idąc dalej, będzie Zalewski. Tutaj Zalewski. Ja nie przemyślałem tej taktyki, po prostu co mi na język wpadnie, na do mózgu, co mi wpadnie, to to rysuję. I tak, mamy Zalewskiego. On będzie pół-, pełnił funkcję taką. Może to będzie źle, źle wyglądało, ale tutaj ten nie będzie za bardzo dwóch skrzydłowych, tylko jeden. Zieliński, Zalewski będzie miał najcięższą rolę w tym zespole, ponieważ będzie musiał latać w te i we w te. Ale mi się wydaje, że ten chłopak jest zdolny do tego, żeby tworzyć bardzo precyzyjne akcje. Nie będzie schodził do środka, będzie grał tylko po bokach. W trakcie przejścia, nie wiem, w trakcie kontrataku, zależy jak się mu noga ułoży i jak będzie miał, jaką będzie miał dyspozycję, to tak będzie, po takiej stronie będzie grał, czy to po lewo, czy to po prawej. Wierzę, że jego słabsza noga to utrzyma. Idąc dalej, już mamy tutaj, już mamy tutaj nawet sporą ilość piłkarzy. Mamy już, proszę Państwa, dziewięciu piłkarzy. Idąc dalej, damy takiego pół, takiego środkowego napastnika, który w razie te, W jakby Zalewski nie doszedł do lewej strony, zajął, zajmował jego rolę. Proszę Państwa, Szymański. Ja wiem, że on trochę przystopował z liczbami, ale proszę zaufać, że on będzie tworzył najlepsze akcje. Może nie tyle co tworzył, ale będzie je uzupełniał. Będzie najważniejszym elementem tej gry, ponieważ będzie nie miał roli środkowego pomocnika ofensywnego, tylko będzie już takim schodzącym napastnikiem, fałszywa dziewiątka. Może nie schodzący, ale właśnie taka fałszywa. Który będzie szedł do przodu i tu będzie lewy gdzieś. Tu, potem będzie może tutaj szedł i tutaj będzie lewy. Lewy niekoniecznie musi wchodzić na po-, schodzić bezpośrednio na pole karne. On może strzelać z daleka i on będzie pełnił funkcję takiej jakby, no, najprostszą. No, on już ma trzydzieści sześć lat, więc trochę za duże wymagania jak na niego. Zaraz pójdzie do jakiegoś M L S-u po tej Barcelonie. Więc on będzie po prostu jakby finisherem w tym wszystkim. No i dobra, i teraz zaczynamy od roli. Bułka, klasycznie.
Raczej od tych wrzutek do tych lag nie możemy się oderwać, więc proponuję tym razem lagę na, na Zalewskiego. Taka trochę krzyż, krzyżo, krzyżówka, ale moim zdaniem to wyjdzie dobrze. To zależy od sytuacji, ponieważ yy, takie coś odgrywamy, gdy obrońcy, z, w sensie gdy zawodnicy przeciwników są bardzo głęboko w naszej połowie. Natomiast gdy oni są dobrze, na dobrych pozycjach, to podajemy oczywiście do Kiwiora. Ten sobie trochę pogra z, Wal z Walukiewiczem, tak sobie trochę pograją. Aż w końcu Kiwior wychodzi z infiltrującym podaniem naprzód do Puchacza. Puchacz podaje do Szymańskiego. Szymański do swojego braciaka podaje crossem. Zalewski podaje crossem do Zalewskiego. Szymański do Zalewskiego. Urbański drybluje pomiędzy zawodnikami. Podaje krótkie podanie do lewego, lewy odgrywa. Szymański biegnie tuż przy słupku, żeby zmylić obrońcę. Bie, lewy biegnie, biega. I szy, krótkie podanie do lewego i lewy gol. Proszę Państwa, to jest moja taktyka. Proszę mi zaufać. Na następny wielki turniej, jakim jest Mundial w Ameryce Północnej. Proszę mnie zatrudnić. I jeszcze tak zapomniałem trochę o tym, o Frankowskim. Frankowski będzie pełnił tę rolę, że w sumie nie będzie pełnił roli zawodnika, on będzie takim hype-manem. Hype-manem, ewentualnie Zalewski, yy, Zalewski, gdy się zawiesi w przestrzeni rzutu różnego, to Frankowski biegnie, Zalewski poda do, do Frankowskiego, Frankowski wtedy wbiegnie do, do, Le, do Szymańskiego, no i Szymański klasycznie, tak jak powiedziałem, wbiegnie na bliski słupek, poda do lewego i lewy gol. Dziękuję, proszę Państwa.